Paco Power System Blend Night to najlepszej jakości mieszanka białkowa za rozsądną cenę. Buduje i chroni Twoje mięśnie w czasie, kiedy śpisz. Polecam. Karolina Michalczuk.
Jest z nami Benjamin Bołdys, zawodnik drużyny Rybnik Thunders, grający w obronie. Powiedz, Benjamin, jak oceniasz cały ten mecz z twojego punktu widzenia?
Z punktu widzenia zawodnika z obrony, no nie był to na pewno łatwy mecz. Tytani mają parę zagrywek swoich, takich wyuczonych, które dopracowali do perfekcji. No i było ciężko zagrać przeciwko nim. No, pokazuje to też wynik, prawda? czterdzieści cztery do dwunastu. Co prawda no trzy, trzy przyłożenia straciliśmy, że tak powiem, na własne życzenie. Indywidualne błędy naszych zawodników grających w ataku. Początek udany dla Tytanów. Myśmy zdążyli odrobić. Zdążyliśmy wyjść na prowadzenie. No niestety, no nie udało się. Tytani są lepsi, zresztą sześć wygranych z rzędu, także to, to coś świadczy o czym, prawda? Także, także no, <laughs> musieliśmy ulec dzisiaj lepszemu zawodnikowi.
Spośród tych meczy, które rozgraliście, jednak Tytani byli najlepsi, czy jakiś mecz był dużo trudniejszy od tego?
Nie, w tej chwili do tej pory, które rozegraliśmy mecze, Tytani zdecydowanie są najtrudniejszymi yy, przeciwnikami. Też troszeczkę działało chyba psychicznie na nas, prawda? To jest jednak lider grupy. Zarzekali się, że nie będą odpuszczać mimo swojego, swojego już awansu do playoffów. Ale podjęliśmy, podjęliśmy to, to wyzwanie. W drugiej kwarcie nam się udało wyjść na prowadzenie niestety. No, trudno, no, ale, ale zdecydowanie Lublin był najtrudniejszym z, z przeciwników.
Powiedz, co Was czeka w najbliższych miesiącach? Czy jeszcze będą rozgrywane mecze?
Tak, mamy jeszcze dwa mecze. Jeden w Tychach, dokładnie za dwa tygodnie, i we wrześniu mamy u siebie z Wrocławiem. No tam będziemy walczyć o, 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 o komplet punktów. Czy się uda? Na pewno będziemy musieli wyciągnąć wnioski z dzisiejszych błędów. No i postarać się, żeby już się nie powtórzyły, prawda? Także myślę, że, że z tamtych już pojedynków wyjdziemy zwycięsko.
Dziękuję i życzę oczywiście powodzenia.
Dziękuję bardzo.